Hej ho! Ponownie jestem w drodze i ponownie jadę szukać węgorzy. Zauważyliście pewnie, że czegoś mi brakuje. Zapomniałem wziąć swój kapelusz. No i nie wiem, czy to czasami nie będzie zły znak. No zobaczymy, czy nie będzie to miało wpływu na to, czy będę mógł złowić węgorza jakiegoś, czy nie. No trudno, zapomniałem, ale mam czapkę, która będzie mnie chroniła od słońca. W tej chwili jest bardzo ciepło, zatrzymałem się tutaj po drodze. Wyjechałem bardzo wcześnie rano z Adelaidy. No mam do przejechania ponad 600 km, to znaczy już przejechałem większość, ale jeszcze jest może z 200 km do punktu, do którego chcę dojechać. Są tam węgorze, są również karpie, no ale czy uda mi się złowić tego, nie wiem. Będę musiał szukać po drodze jeszcze jakichś robaków, żeby mieć na przynętę, na haczyki.
No zobaczymy, jak to będzie. Jest ciepło. Może być zmiana troszeczkę na jutro, ale jeszcze w dalszym ciągu chyba będzie jutro 30 kilka stopni, 32 nad tym jeziorem. Dzisiaj jest chyba 36, coś, jak się nie mylę. No i trochę nieciekawie, bo za bardzo ciepło jak dla mnie. Ale to nic. Zajadę nad jezioro, postawię wędki i będą stały przez dzisiejszy wieczór i przez noc. No i zostanę jeszcze prawdopodobnie jutro cały dzień i kolejną noc nad tym jeziorem. No co tu jeszcze powiedzieć? W zasadzie to wszystko. Wypiję za chwilę kawę, zjem sobie małą przekąskę, krampeta z dżemem i będę ruszał w dalszą drogę. Jestem w drodze do jeziora Burrumbeet. Podjeżdżam do jeziora już, ale widzę, że moje miejsce jest zajęte i prawdopodobnie nie będę mógł znaleźć drugiego miejsca, w którym bym mógł łowić. Tak wygląda. No to jest jedno miejsce i drugie i wszędzie są jakieś kempingi i namioty. Także tutaj odpada w ogóle łowienie. Nie wiem, czy znajdę jakiekolwiek inne miejsce. Prawdopodobnie nie. A i dalej też. Wszędzie nad całym jeziorem wszystkie miejsca pozajmowane. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
I co ja będę robił, jeżeli nie znajdę innego miejsca? Tutaj też zajęte. Nie ma mowy, żeby łowić, a dalej to wiem, że wszędzie są tak raczej trzciny i zarośnięte, także chyba nic z tego mojego przyjazdu nie wyjdzie. No tak, nie wziąłem swojego kapelusza. Będzie mnie prześladował pech cały czas. Nie wiem, jak tutaj gdzieś, raczej nie, tu wszędzie jest zarośnięte. Wszędzie trzcina i nie ma dostępów. A gdzie jakikolwiek dostęp trochę jest, to stoją ludzie. Wszędzie. No niestety. No niestety. Wszędzie ktoś tutaj zajął te wszystkie miejsca. A dalej to już na pewno nie znajdę żadnego dojścia do wody. Jestem na 100% przekonany, że moja wędrówka tutaj się skończy i nie wiem, co mam robić. No, trudno. Dalej nie pojedziemy, tam jest zamknięta droga, są kamienie. Alright. Ile razy tutaj przyjeżdżałem, zawsze nikogo nie było. Byłem sam, jedynym wędkarzem na tym jeziorze. Żadnych turystów, żadnego nikogo, a tym razem wszystkie miejsca pozajmowane. Ha. Wracamy z powrotem. No nie wiem, co robić. Jestem niestety zawiedziony. Jechałem taki kawał, być może na darmo. Tutaj ktoś ma dwie wędki postawione, więc miejsca już tutaj nie będzie dla mnie. No niestety nic się nie da zrobić. Wędkarz tutaj zajął całe miejsce. Ma dwie wędki, także nie ma tutaj miejsca obok niego. No nie wiem, jeszcze pojadę kawałeczek, tam jest taka rampa, ale mi się wydaje, że tam też było zajęte, także chyba nic z tego nie będzie dzisiaj.
A tutaj jest moje miejsce, w którym zawsze łowiłem węgorze. Niestety brak dostępu. O, wyjdę, zobaczę, może tam gdzieś z boczku się jakoś zaczaję.
No i niestety.
Niestety i tutaj się nic nie da zrobić. Za mało miejsca. Także <laughs> jestem zawiedziony. Po prostu nie będzie dzisiaj łowienia. Jestem w tej chwili na Lake Bolac. No i szukam miejsca, gdzie by można dojechać. Jest kilka miejsc, które minąłem, ale oczywiście zajęte. Tak samo jak na poprzednim jeziorze. Wędki pozarzucane. Jest jeszcze jedno miejsce, które mogłoby być z kamieni. No nie wiem, zobaczymy, ale w tej chwili jadę dookoła jeziora i wypatruję, może znajdę jakieś miejsce możliwe. No widzę kolejne miejsce, gdzie stoją samochody i zajęte. Także tutaj nie bardzo. Nie wiem, gdzie tu jeszcze spróbować zajechać. Zjeżdżam niżej w stronę jeziora. I widać, że tutaj jest jakaś taka rampa chyba, a dalej nie ma przejazdu. Rampa do spuszczania chyba łódek. Nie wiem, zobaczę, jak to tutaj wygląda. Może bym w tym miejscu się zadomowił.
Parę metrów stąd, od tej rampy, na której można łódki spuszczać, jest fajny kawałeczek plaży. Wydaje mi się, że będzie ciekawie tam i zaraz tam pojadę i się ustawię. Jest już godzina 7 w tej chwili, także czas najwyższy, żeby już zarzucać wędki. No a ja dopiero tutaj dojechałem. No zobaczymy, zostanę tutaj na dzisiejszą noc, chyba i na jutrzejszy dzień i jutrzejszą noc też tutaj, bo jest fajne miejsce, wygląda. Nie wiem, czy nie będzie tam zaczepów, ale z brzegu wygląda czyściutko. Zaraz tam podjadę. No i tutaj jest ta mała plaża. Wjadę tam. Mam nadzieję, że się stamtąd wydostanę później. Na razie zjeżdżam na dół. Się gdzieś tutaj ustawię. O, będzie fajnie. Tak myślę. Na plaża jest <laughs> jak dla mnie, w sam raz. Na mój wymiar. <laughs> Wędki już przygotowane do zarzucenia. Założę na haczyki ładne, grube robaki, które kupiłem po drodze, jadąc tutaj. Szkoda, że takich robaków nie można dostać w South Australii w ogóle. Dopiero tu w Wiktorii można kupić coś porządniejszego, ładniejsze robaki. No, za chwilę zarzucę i zacznę się tutaj po prostu urządzać. A wędki już będą stały i może akurat coś się w międzyczasie już przytrafi, nie wiadomo. Jeszcze jest jasno, ale słońce już schodzi w dół trochę za horyzont. Także jeszcze chwila i zacznie się ściemniać. Chociaż tutaj ostatnio dostałem wiadomość od osoby, która była tutaj niedawno i z kolegą złowili w biały dzień 15 sztuk węgorzy. Coś niesamowitego. Łowili gdzieś z kamieni, nie wiem dokładnie w którym miejscu, ale ja będę łowił tutaj, ponieważ miejsce wygląda mi całkiem, całkiem przyzwoicie. Całkiem porządne miejsce. Robaki na haczykach, ołów przelotowy, no i gotowe do zarzucania.
Najważniejsza rzecz zrobiona, wędki zarzucone. No ja idę teraz urządzać resztę tutejszego mego obozowiska. Przebrałem się w starsze ciuchy, dlatego że żeby węgorz, którego złowię lub nie złowię, to zależy. Węgorz, którego bym złowił, może mnie całego obślimaczyć i później trudno to oczyścić z ubrania, więc do takiej węgorzowej wyprawy nadaje się tylko coś starego ubrać. Normalnie wypijam kawę tylko 2 razy dziennie, rano i w południe. Nigdy nie piję kawy wieczorem. No ale dzisiaj zrobiłem wyjątek, dlatego że jechałem 750 km cały czas w drodze i troszeczkę zmęczony jestem tą jazdą. No więc, a ponieważ chcę posiedzieć dłużej w nocy, więc próbuję wypić kawę. Może ona mnie trochę podtrzyma i pozwoli posiedzieć dłużej. Sprawdzam wędki. No i nie jest najlepiej. Woda wygląda pięknie, czysto tutaj, ale wyciągnąłem takie zielone zielsko i jeszcze jakieś tam zaczepy. Nie wiem, co to było, czy to było zielsko to, czy może jakieś inne. Myślałem, że będę musiał zrywać plecionkę albo przypon. No, także nie wygląda to aż tak cudownie, jak myślałem. Zaraz wyciągnę drugą wędkę i zobaczę, co z tą wędką.
No, z drugą nie było problemu, no ale haczyk jest zupełnie oczyszczony. Muszę założyć nowego robaka, więc jakaś drobnica, bo tutaj są różne inne ryby też, może mi obgoliła, a może, kto wie, może mały węgorzyk już próbował. Zakładam robaki i zarzucam znowu. Założyłem również gumowe rękawiczki na swoje łapki, dlatego że komary tutaj naprawdę kąsają i nie mogę wytrzymać. No a oprócz tego, jak złowię jakiegoś śliskiego węgorza, no to takie jednorazowe rękawiczki w sam raz można za chwilę wyrzucić i rąk się nie pobrudzi. No i złowiłem pierwszego węgorzyka. Nieduży, krótki jakiś taki, fajny, gruby, ale krótki. No, chciałem sprawdzić po prostu wędki. Wyciągałem jedną wędkę i oczywiście tam są jakieś kamienie, więc zaczepiałem o te kamienie. Ale pociągnąłem drugą wędkę i poczułem, że jakiś tam coś się szarpie. A to taki nieduży średniaczek.
No ale już pierwsza sztuka jest, więc kto wie, może się uda więcej złowić. Jest godzina 20:30 w tej chwili dokładnie, także jest szansa na więcej. Minęła godzina 1 w nocy. No i ja myślę, że to już wystarczy. Żadnych brań, żadnego nic. Oprócz tego jednego węgorzyka, którego złowiłem jeszcze na początku, jeszcze z wieczora, to później już nic. No i wędki zostawię tak jak zwykle, z tym, że zabezpieczę, żeby większa ryba nie wciągnęła. No i pójdę spać. Jeżeli się coś uczepi, to dobrze. A jeżeli nie, no to trudno. No a jutro zobaczymy. Może zmienię miejsce na tym samym jeziorze, ale poszukam innego miejsca może. I popróbuję jeszcze jutrzejszy dzień i jutrzejszą noc. No zobaczymy, jak to będzie. A może jeszcze pojutrze. No, <laughs> trudno, nie ma to nie ma. Jest ten jeden. Prawdopodobnie jutro skończy na patelni. Zrobię sobie węgorzyka na obiad.